Witam wszystkich widzów z tej strony Syky Wysyky. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam oprawę Agalight Rubin dwa razy osiemnaście watów. Tak, jest to oprawa, która pochodzi głównie z demontażu w elektrowni. Dostałem ją od wujka za darmo. Dostałem jeszcze jedną tylko od z innej firmy. I tak. Oprawa jest firmy Agalight typu Rubin na dwie świetlówki mocy osiemnastu watów. Jakie świetlówki mamy włożone w tej oprawie? Mamy tu włożoną pilę i tu jakiegoś bezcennego Lightecha. Zimna, neutralna. Tak, otwórzmy sobie teraz osprzęt. Mamy tutaj takie zawiasy, takie zawiasy. Nie wystarczy otworzyć. I proszę bardzo, mamy laster ściągnięty aluminiowy. Od środka zakurzony, ale tutaj jak najbardziej ładny. Tak to wygląda w środku. No, zmieniany miał dławik, ponieważ oryginalny z niego dławik jest w oprawie lastrowej na suficie. I tak. Tutaj mamy startery, tak. Tutaj mamy Polampa, a tu mamy Philipsa. Statecznik Elgo, którego sam odnawiałem, dlatego jest tabliczka napisana przeze mnie. Zdałem mu taką kosteczkę ładną. Tu już tu mam oryginalnego. Ale tak, przechodzę do oprawy. Tutaj była tabliczka znamionowa, ale no po tym jak siedziała ponad trzy lata na polu od demontażu, to to się po prostu odlepiło. Więc tak. E? <laughs> Chciałem was pranka zrobić. Wkręćmy sobie tego kompakta. Ja was tutaj ustawię. W sumie wam nagram, jak się montuje tego lastra. Bierzemy tego lastra. Tutaj dwa zawiasy, które przejdą tu. I później tak samo z drugiej strony. Później są dwa palce. Proszę bardzo, złożone. I co, ja idę zgasić światło. I zapłon robimy za trzy, dwa, jeden. I tak. Oprawa nam zapaliła. Bardzo ładnie zapaliła.
To się, to się gdzieniegdzie się ten laster nie domyka. Ale to nic. Oprawy tej nie odpalimy sobie z różnymi źródłami światła, bo to mi trochę by czasu zajęło, a nie chcę robić długiego filmu. Co to za jakieś kropki? Niech się to pan pięknie rozgrzeje. A za ten czas powiem, że udało mi się naprawić O K Z. Tutaj dałem również nową oprawkę na starter polską, Polam Gostynin. Jakbyście się pytali, po co ta naklejka, dodałem sobie taką, bo fajnie pasuje do tej oprawy. Jeden z takich ciekawych rzeczy, moje wszystkie startery, prawie wszystkie. I dławik Elgo F L cztery tysiące z oryginalną tabliczką znamienową. O. No. Także co? Zaraz sobie tę oprawę wygasimy. I to już będzie koniec tego filmu. No, wygaszam to za trzy, dwa, jeden. I w pokoju zapadła ciemność. Teraz zapalić oprawę lastrową. Sorry za to mrugotanie, ale to po lampy, co pięknie, piękny mają dźwięk zapłonu, muszą tak po prostu mrygotać, bo nie mają, bo nie mają kondensatorów zapłonowych. Bo by jest warte. Dobra. No co, no, no zaprezentowałem tą oprawę. Jest to taki pierwszy film tego typu. Później będziemy jeszcze pre- prezentować O K Z i wiele, wiele więcej. Więc co, widzowie? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.